Cześć, witam ponownie wszystkich serdecznie, tu Piotr Gra z tej strony, pewno przynudzam, ale no, no cóż, kolejne, następne ciekawe informacje. Także jedziemy z tym tematem. Dzisiaj był jeden filmik, yy, czyli yy, kto jeszcze nie sprawdzał swoich portfeli, jeżeli chodzi o Yumi, to niech sobie sprawdzi, tylko nie testnetowy portfel, tylko sprawdzić sobie portfel główny, mainnetowy, bo już tam był zrzut. Jeżeli braliście udział w testnecie, Hansum, te są informacje pod filmikiem, jakie są wymogi do zrzutu na Hansum. Decentr już jest na Osmosis, także też dawaliśmy wcześniej newsy, jak ten airdrop, że airdrop będzie Decentr jakoś latem, ale jest przeglądarka internetowa Decentr, gdzie można już zarabiać. $PSTAKE, który, który był od X P R T, yy, airdropu Atomu i chyba Osmosis czy Luny, bo już tyle tych airdropów, że się myli w głowie. Yy, będzie do odebrania jutro, ale oni też już robią następnego airdropa od siebie. To było w tym filmiku, także jak ktoś nie widział, niech sobie sprawdzi ten filmik. Następna sprawa tutaj troszkę zła, ale dobrze, że pilnujecie. Ktoś nas yy, po prostu podrabia czy spamuje. Utworzył cryptomining yy, też yy, sobie page na Facebooku i, i próbuje wyłudzać pieniążki od ludzi. Także uważajcie na takie rzeczy. Dziękuję za, yy, za zgłaszanie mi takich informacji do nas, bo yy, to dużo pomaga, trzeba takie osoby zgłaszać. Pan właśnie Paweł Kominek mi zgłosił i jeszcze ktoś inny mi zgłosił tak, ten właśnie yy, ten spam właśnie taki można powiedzieć, czy jakiś haker, to nie wiem kto to jest, miesza z tym. Grunt, że już jest zgłoszony. Następna sprawa, takie same rzeczy też się pojawiają pod filmikami, że ktoś tam próbuje was naciągnąć gdzieś do jakichś tradingów, do czegoś. Są takie linki długoopisowe i pod tym komentarzem jeszcze jest więcej komentarzy. Także to też są skamowe rzeczy, także uważajcie bardzo na, to, na takie sprawy. Następna sprawa, właśnie miałem w tamtym filmiku powiedzieć, a nie powiedziałem i teraz już wam mówię. Jeżeli chodzi o Legion Network, przedłuży się to. Miało być siódmego marca ten listing i odbieranie nagród, ale będzie siódmego kwietnia. Oni mieli jakiś problem w styczniu z aplikacją, a druga sprawa jest taka, że jeszcze zgłosiło się do nich dziesięć launchpadów.
które są, które są już właśnie do tej pory potwierdzone. Przez to im pomoże to promować ich projekt, ich, ich ten portfel. Także moim zdaniem dobrze, że to się przedłuża, będzie większy hype na to, większy boom. I to jest dobre info, jeżeli chodzi o Legion Network. Jeżeli nie macie Legion Network aplikacji, znajdziecie link pod filmikiem na sto procent, bo fajna sprawa się szykuje z tym Legion Network. A teraz przechodzimy do konkretnych informacji. Takich, a, że szok. Marble D A O. Yy, airdrop wygląda następ, jak następna neta. Tak właśnie tutaj piszą. I wcale by się nie zdziwił, że wygląda jak następna neta, bo dwadzieścia jeden tysięcy sztuk yy, tego Marble będzie. Migawka była osiemnastego lutego, wystarczyło mieć w stakingu dwadzieścia Juno. Ale dodatkowe właśnie takie yy, bajery, może znaczy nie bajery, tylko dodatkowe właśnie profity, jeżeli ktoś oddał głos, na, yy, głosował tam w Juno przynajmniej jed, jeden raz, to dostaje ekstra następne zero przecinek dwa marble. Ktoś jak oddał wszystkie głosy zero przecinek pięć marbla i jeszcze jak y, delegował poniżej pięćdziesiątki walidatorów takich z niższej półki, to jeszcze zero przecinek jeden y, tego marbla. Także będzie y, do zgarnięcia praktycznie, jeżeli ktoś wszystko ma, sześć, zero, siedem, zero dziewięć, jeden sześćdziesiąt pięć marbla na to mi wychodzi. Tak, sześć, siedem, osiem, nie, jeden pięćdziesiąt pięć, tak? Dobrze ja to liczę? Tak, jeden pięćdziesiąt pięć marbla do zdobycia. Jeżeli by cena była jak nety, to fajny zastrzyk gotówki. Ja sprawdziłem swoje głosowania, niestety czternaście razy nie oddałem głosowanie, tylko dwanaście. Więc będę się łapał tylko na to i na to, a na to nie wiem. Ale w każdym razie z dwóch portfeli, to też nie jest źle. Następna ciekawa informacja, tutaj ten y, Gami. Też link znajdziecie w opisie, jeżeli właśnie jest maksymalnie chyba w tych Open Alpha, maksymalnie pięć. Kliknij do reklamy, aby uzyskać bonus. Jakiś bonus jest na tym, jeszcze sam nie sprawdzałem, ale wyłowiłem to info od nich, dzisiaj było pięć godzin temu, czyli chyba trzeba, nie wiem, z pięć tam tych reklam obejrzeć na tej apce i jakiś ekstra N F T bonus. W każdym razie tu ma być DeFi i coś tam, jeszcze gry na tej Gami i niedługo właśnie też jest jakoś ten y, listing i launchpad, coś w tym stylu, ja mówiłem coś ostatnio o tym. Także tyle informacji, że nie wszystko idzie człowiek prześledzić. I teraz następna konkretna informacja, jeżeli chodzi o Cheqd, który też mamy yy, w tym No, na Osmosis już jakiś czas temu dodane. Też będzie zrzut. Podzielili to na trzy misje. Także jedna misja, już można jedną misję robić. Jest to po prostu wypełnienie takiego wniosku, follow to, i zadania followować na Twitterze, join, przyłączyć się do grupy na Telegramie, do Discorda. Tutaj będzie trzeba jeszcze wkleić adres, można, jest link polecający jeszcze dodatkowo. Zobaczmy, czy to działa, ten link polecający, czy jest jakiś link. Jest jakiś link polecający, także można polecać jeszcze, żeby zdobyć następne punkty. To jest jedno z zadań, a opisane to jest rzut od społeczności, rzut społecznościowy właśnie. I będą trzy zadania. To jest jedno z nich. Drugie to jest ta pierwsza misja, która się właśnie rozpoczyna dzisiaj. Następną misją będzie mm, druga misja, czyli będzie jakiś snapshot zrobiony. Pierwszy rzut, żeby mogli uczestniczyć w L P i, i robić zdjęcia. Więcej szczegółów podadzą po zakończeniu pierwszej myś-, my, misji, ale nagrody za tę misję będą wyższe, czyli za tą misję będą wyższe, czyli pewno jakiś staking, L P pule. <coughs> Sorry. I trzecia misja jest jeszcze objęta tajemnicą i będzie też jakiś czas podana. Także trzy misje, żeby zdobyć tego Cheqd, czyli warto przydziałać, a jeżeli będziemy wiedzieć, yy, jaka ta misja jest druga i czy jakieś L P pule się będą w to zaliczać, czy które kryptowaluty w staking. Jeżeli jest listowane na Osmosis, na pewno Osmosis w tym będzie brał udział, jakieś L P pule, czy, czy ten staking, tak mi się zdaje. I, i to jest właśnie jedno z następnych właśnie informacji ciekawych, które ten, y, dzisiaj dla Was wyłowiłem. Później mnie nie będzie, także jakiegoś wieczorem nic nie wrzucę, tylko robię ten filmik, puszczam go od razu zaraz. I jeszcze coś tutaj na Osmosis nam weszło. Y, ti, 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 zaraz zobaczymy. Statystyki. Nie, w assets. Assets. To mówiłem wcześniej, że ten decent y, wlazł już, także fajna sprawa, że ten decent już wlazł. I coś tu jeszcze chyba dzisiaj weszło.
P-Stake, yy, prezydent P-Stake jest. Depozyt i sprawdźmy sobie cenę. Właśnie to, właśnie dostałem przed chwilą info od znajomego i że P-Stake już weszedł. Zaraz sobie sprawdzimy, jaka cena jest. Listowany jak był na CoinLiście bodajże. Cena początkowa przed sprzedaży była yy, czterdzieści centów. Zobaczymy ile. Jutro rozdanie. Plus, wiadomo, jeżeli ktoś tam będzie mroził, będą airdropy na P-Stake'u. Yy, a ten Decentr właśnie też niedawno wrzucony i, i było pod tamtym filmikiem wcześniejszym jest, macie info, także też jeszcze, też jeszcze wkleję pod ten filmik, żebyście mogli poczytać, że tu jest właśnie przeglądarka internetowa i coś jak Brave i, i można sobie podziałać już te decentry, wcześniej sobie zarabiać, za czym będzie ten zrzut. I można też tą przeglądarkę polecać, też jest fajny program referencyjny. I teraz wejdźmy sobie na trade, zobaczmy sobie, po ile ten P-Stake chodzi. Obecnie X P R T. Gdzie on będzie dodany? Na, o, na samym końcu. P-Stake Channel cztery i na przykład tutaj zobaczmy sobie do dolara. Ile on jest warty. Sztuka. Hu, hu, hu. Coś, coś tu jakiś chyba błąd. P-Stake. Jedna sztuka. pięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt dziewięć dolarów? No kurde, jakby tu taka cena była, no to e, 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 ja mam do odebrania prawie pięćset sztuk. Coś, coś, coś mi się tu, kurde, nie wiem, jakiś błąd <laughs> wydaje, no ja, ja, ja bym był w szoku naprawdę, jakby tak było. Mm, no naprawdę, no. Nie, teraz mnie trochę przytkało w tym filmiku, bo <laughs> kurde, ja tam mam czterysta chyba osiemdziesiąt sztuk, kurde, do odebrania, no. No niemożliwe, nie, nie, jakiś błąd. Na sto procent jakiś błąd, dopiero to dodali, także <laughs> nie myślę o tym w ten sposób. Zobaczmy sobie jeszcze, czy yy, nie na tym Kepl jest dodany yy, w statystykach. Tokeny. Ale już był chyba do końca życia był ustawiony, no. Znaczy może nie, no. Pieniądze się łatwo wydaje. Gorzej zbiera, tak? To jest persistence.
Ale wiem, że ten y, moment się, on na tym P-Stake się momentalnie rozszedł na, yy, na tym CoinList właśnie podczas przedsprzedaży i on był po czterdzieści centów. Może to pięć dolarów, może jakaś pomyłka, a jakby było pięć dolarów, to też bardzo super. Ile by nie było, zawsze to airdrop, zawsze to darmowa kasa. Dobra, yy, kończę ten filmik, bo później się zbieramy z dziećmi do, do znajomych, żeby się pobawiły. Jeszcze właśnie tłuste dni, tłuste czwartki, dzisiaj tłusta środa. Trzeba coś jeszcze na słodko zjeść. I dalej jedziemy. Także jak będą jakieś informacje jeszcze dzisiaj wieczorem, yy, to ja nagram, ale wrzucę już dopiero rano. Także trzymajcie się, cześć.